Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a dzisiaj gramy sobie w Smite'a, to taki random, random, całkowity random, dopiero zacząłem w to grać, jestem nobem do potęgi dziesiątej, ze mną jest Rebeliant.
Oczywiście, здравствуйте, towarzysz, a dzisiaj z nami jest koleżanka droga, no przywitaj się.
T- tak, tak, jest,
Heja, heja.
Znawczyni z kanału G C K, tak, czy można zapowiedzieć? No, to... Ciekawa.
tak, ja tu jestem ogólnie nubkiem, a znawczyni to jest pro Elokoksu, wszystko naraz.
Bez przesady.
Rebeliant to samo.
Nie, to fakt, stuprocentowy. Potwierdzam.
Jest z nami jeszcze dwóch innych, ale niestety nie ma ich na TeamSpeaku, więc nie usłyszycie ich zajebistych głosów.
No, ale no można tak powiedzieć, że jest na drugim miejscu tak, tak naprawdę, a, pa, a PatRodak dopiero co się uczy. Więc tak naprawdę...
Tak, ja dopiero wbiłem. O kurwa.
Tak. No słuchaj, ona, ona właśnie Znawczyni właśnie ma dziesiąty level i ma diamentową skórkę i pa, patrz ile, ile ma, ma zabójstw, ile ma asyst, ile zwycięstw.
No właśnie. No widzę właśnie, widzę, tylko tak patrzę po przeciwnych drużynach, to to też jest czwarty level i drugi.
Odyn?
Tak.
Nie, mój brat, ja go załatwię.
Nie. Tak. E, ludzie, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest Smite, w sumie ja też do końca jeszcze nie wiem, ale powiem wam tak yy, z serii nie wiem, to się wypowiem.
To znaczy, powiedzmy tak, to jest niby LOL, tyle że różniąc, różniąco się tym, iż, dokończ Znawczyni.
W trzy D?
Co? A no tak.
No dokończ.
Powiem tak, fajna gierka, krótka, ale jednakże można trochę w to ponolajfić.
Tak, dynamiczna zresztą.
No. Dobra, PatRodak, przedstaw swój śmiech niczym do bólu.
<laughs>
Chodziło mi bardziej o Ra.
Aha, to czekaj, to E i R. K, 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 dobra, walimy i się nie śmiejemy.
Dobra, no. Chodźcie wy tu. O kurde, co ja zrobiłem? Biedny, nie.
Sługusy się odrodziły.
Wszyscy bieg sobie zabić biednego Odynka, waszego dziadka.
Eee.
No w końcu jestem wszechojcem, no to.
Wow, jakie tornado! A fuck, jak mnie zabił.
Ale czekaj, na pewno twój program wy wykryje naszego S S A?
Tak, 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 na pewno na sto procent.
Na pewno?
Tak, tak.
No dobra, mam nadzieję. Bo ostatnio jak nagrywałem, to patrzę. Fuck, nie nagrał się wasz dźwięk.
No.
Nie Ra!
Rebel, Rebeliant ciśnie ostro, widzia, widzieliśmy przed chwilą. A ja skaczę teraz jak kaczka po wodzie. Lol, lol. Dobra, mam poziom, mam już poziom czwarty.
Każdy...
Zaraz będę miał piąty, więc tak, ja, ja ich wierzę, inne takie tam rzeczy, znawczyni pewnie zabierze, zabierze nam fragi, albo inne takie tam rzeczy, nie wiem.
Tak, ja tu głównie jestem tylko tak, żeby yy, leczyć albo tam kogoś wspomagać. Głównie to nic więcej nie robię.
Ale, ale, czy nie czepiajmy się, bo on ma jednego killa, także sorry bardzo.
Jestem prosem.
Także... No ja, no ja to miałem dziesięć, ale... Nie, czasy.
Mniejsza z tym.
No właśnie, no. Pomocy!
Tak, a dokończając to, co...
Zobacz, zobacz, trzeba się wspierać, bo my przegrywamy.
No.
Czterema, trzema, dwoma.
Dobra, a dokończając, a dokończając to, co mówiłem wcześniej. Smite jest to taki LOL w trzy D, tylko że zamiast tam jakichś wymyślonych y, postaci, mamy tutaj prawdziwych y, tych.
Bogów!
Prawdziwych bogów z mitologii, tak. Ja gram teraz...
Na przykład...
Ja gram teraz bogiem Ra z Egiptu, który jest takim, który jest takim typowym supportem, wspomaga, leczy i w ogóle wszystko.
E, na...
A Rebeliant to graczem Odynem, czyli no, no tankiem typowym, no.
Czyli jestem wszechojcem, no.
Tak.
Wszechojcem...
Kurde, gdzie ja tu wladłem?
A natomiast znawczyni grała się Artemis, czyli boginią tak naprawdę... E, właśnie.
Łowów, łowów.
E, grecka bogini.
Tak.
Jeszcze mamy połączenie ze znawczynią Niła oraz Afrodyta, ale to już inna bajeczka.
Tak.
Inna gra, inna bajka.
<laughs> Można tak powiedzieć. Okej, widzę, że Odyn kontra...
No i jak, i jak widzicie tam w prawym rogu, w prawym rogu, po prawej stronie pod, ma, pod minimapą mamy taki licznik punktów.
O, dzięki.
I my jesteśmy niebiescy oczywiście, a musimy doprowadzić, żeby każda z drużyn, żeby czerwoni mieli zero. Tak.
Właśnie. Wtedy oznacza, że my wygraliśmy. Chociaż pewnie wielu z was słyszało o Smite, bo Smite jest dość popularny.
Kurde, co za cwel!
Nie denerwuj się, to są Ruscy, ale to bez przesady, no.
No bo kurde, bije pięć minut jednego gościa, a ten przychodzi i mi go kraja.
Dobra, zamykam. O, goddammit. A dobra, panie, dziękować, że ja mogłem wyjść z mojej pułapki, dziękować, naprawdę. Nie, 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 do widzenia.
Puść go!
Przeżyłem, także spokojnie.
Tak.
Żyję. Wasz dziadek żyje.
Dziadziu!
Czego, wnuczku?
Jak tam było w Zakopanem?
A po staremu wie pan?
Kurde, jak jakimś miotaczem ognia. Ajajaj, jak mnie sprzątnęli.
To tak się ma odzywać znawczyni.
Ach, ta nich.
Tak lekawa.
Bo my ciągle gadamy.
No, no to, słuchaj, no my jesteśmy youtuberami, a no wiesz, mamy doświadczenie, prawda?
Dobra, ja, ja ten, paziów moich prowadzę.
Paziów?
Paziów, paziów.
To są moi paziowie.
Dobra, twoi paziowie niech będą.
Dobra, level up, level dziewiąty.
Jakby co, ludziska, nie wiem czy wiecie, może mówił PatRodak, nie, ale ma nowy internet, ma znacznie szybszy.
Tak, tak. Mam nowy internet.
Dlatego ma... Dlatego, dlatego w końcu może zagrać z nami właśnie tą przepiękną grę, tą wspaniałą niczym y, miód pitny.
I co za iście poetyckie porównanie, rebeliancie.
No kto do nas bił? No gdzie?
Burmistrz!
Wbicie na nagranie, pozdrowienia od YouTube'a.
No właśnie.
Dobra. A o co chodzi?
No teraz nagrywamy. Geralt!
Witam Geralda.
No twój mistrz. Cześć, cześć. Rebeliant, nie denerwuj się, bo złych piękności szkodzi.
<laughs>
Spokojnie. Panuję nad sytuacją.
To bardzo się cieszę.
Poza tym ma, ma się te roczne doświadczenie.
Tak, ale...
Mhm.
Gdzie z tą, kurde, tą?
Gdzie z tym? Nie co?
A co wy robicie teraz?
Gramy?
Gramy w Smite'a, po, poz,
Smajta, smajta.
Majta, panie, gramy. Rodak nagrywa, a my...
pozdro YouTube.
No właśnie, pozdrawiamy YouTube. Poz, pozdrów Gerard YouTube, to pozdrów to.
Pozdrów mamę.
Ja się cykam.
<laughs>
Nie, no nie cykaj się, spokojnie.
Dobra, to czekajcie, zamilczcie i ja pozdrowię. Pozdrawiam moją y, najszczerszą dziewczynę Hajko. Oczywiście wraz z jej wszystkimi, y, całą rodziną jej oraz moją. Dziękuję za uwagę.
No, no dziękuję.
Dziękujemy. My również pozdrawiamy.
No, za również.
A podziękować?
A ja, a ja akurat pozdrawiam moją koleżankę, którą mieliśmy rozmawiać pół godziny temu, ale dobra tam.
Wiecie co, ja sobie może ściszę trochę Smite'a. Tak na wszelki wypadek.
No.
Się zdałoby się.
A się na to... O,
Rebeliant, a wiesz, że odeszli ci oraz ten? I ten, no, Apacz?
o nie, zlamiłem to.
Apacz, znaczy Boże, Rebeliant.
No o co chodzi? No.
No ten tramwaj co nie chodzi.
Wiem.
Ne.
Nie, wiem, wiem. Ja słyszałem coś, co się stało z Sikorskim Zapaczem. Wiem, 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 wiem. Bo, aku bo akurat słyszałem to przez y, Hicksona, którym nale nalegał, kurde, żebym wbił na tego T S a.
Dobra. Wszystko zrab. Ups.
Nie, chodzi... Nie, wtedy rozmawiałem właśnie z koleżanką.
A, no dobra.
Na Skype'ie.
Nieważne.
I on od razu pomyślał, kurde, że mam z nią romans. Nie ogarniam tego.
No, on też tak myśli, że ja z Hajko mam.
Słuchajcie ludzie, bo to się...
Ty no czaisz? Ty no. Pozdro.
Słuchajcie ludzie, bo tutaj się ciekawe rzeczy mówią.
Właśnie ty.
Eee, może zbyt mocno się wczuwamy w tematy, może mniejsza z tym, zadajmy takie tematy, no nie wiem, dość nie powiem co.
No, a wy...
Rzuciło się na mnie czterech.
Ja, ja Hajko zadałem pytanie, jaki ma rozmiar ten teges, no nie wiem. No. Też wszedłem na fajne tematy. <laughs>
No słuchaj, to teraz rozmawiamy tak naprawdę o dziewczynach, czyli niby o romansach lekawa. No to tak można powiedzieć.
No to tak średnio, no tak średnio bym powiedział.
A znaczy słucha i się nie wierzy.
No.
Właśnie, a znawczyni, nie, bo znawczyni jest zazdrosna, wiesz?
Słucham i znacie.
Słyszałem takie te, że ona zazdrosna.
O! Ale... Ale...
Ale jak to jest zazdrosna, ale wiecie, że to jest wszystko na YouTube, Pe- pewnie teraz nie wiem.
Wszystko leci na kasę.
Jak?
No, no to e, ty, ale procent mi odpalicie, panowie, co nie?
Oczywiście.
No oczywiście.
Dostaniesz pięć procent z pięciu procent rebelianta.
Eee, <laughs> jasne.
<laughs> Dobra, i to jakbyście tysiąc zarobili, no to pięć procent to jest y, sto, nie, nie, nie.
Wyższa matematyka.
<laughs>
Czekaj, to jest około coś koło pięćdziesiąt złotych, no to pięć procent pięćdziesiąt to jest no pięć.
pięć złotych.
No to powiem ci, że zarobek gruby jak na takie, wiesz,
No ale słuchaj, zawsze to jakiś zarobek, pamiętajmy, prawda?
Kurde, mur włóczni.
Zawsze.
To jest całe pięć procent z pięciu procent. To nie jest, że kurde jeden procent z jeden procent. To, to już jest zarobek.
No właśnie, no. No właśnie. A jeszcze daj to, daj to w banku, to jeszcze coś tam jeszcze zrób, to...
Dobra. Tak, procenty widzisz. A dobra, czekajcie, bo moja dziewczyna tęskni i idę, więc pozdrawiam YouTube'a na razie i dzięki za rozmowę.
Na razie, na razie.
Dobra, po, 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 pozdrow od, od swojej dziewczyny, powiedzmy.
Tak, pozdrawiam.
Okej, i po, i od, od Hajko oczywiście też pozdrowienia lecą, więc y, do widzenia.
Pozdrowienia. No, żegnamy.
Do widzenia.
Narka.
No, na razie.
Nara, nara.
Dobra, w końcu możemy przestać gadać takie tematy, tak jak, nie wiem, robaksiki czy coś.
Nie. Wow, ale tu wleciało.
Dobra, ja muszę, ja muszę uważać, nie mogę tak, ja, ja nie mogę aż tak głośno rozmawiać, no bo mój tata teraz, no, śpi.
Kurde. <laughs>
Czemu? Bo za dużo wypił, więc sobie uważam.
Jakie tematy?
Nic nie było. Nic nie
Najbardziej bekowy odcinek ever.
<laughs>
To, to przekracza brednię, jaką robiłem w South Parku.
Nie, nie. Serio?
Tak.
Ale, ale w South Parku to były cenzury, wiesz o co chodzi.
<laughs>
Dobra, może teraz rozmawiamy takie bardziej, no, ludzkie tematy, no nie wiem, no.
Napierdalaj tego w łańcuchach!
<laughs> To ma być ludzkie tematy, dobra. <laughs> Zacznij.
Co jest?
Zacznij.
Co?
Kurde, o Overwolf mi wyskoczył na pulpit.
Jak dobrze, że ja cię uratowałam. Dziękuj mi.
Dzięki, dzięki. Kłaniam się nisko aż po same kule.
Aż po same kule?
Tak.
Uuu. Nie!
Aaaa!
Umarłeś! Hej!
Niestety.
Tym razem nie narzekaj, że ja umarłem.
No. Oczywiście Rodak najlepszy zamyka stawkę. Nieważne czy to Smite, czy LOL, czy C S.
No. Ej, no ale słuchaj, to my zrobimy jeden odcinek z tego, czy nie wiem, no bo ja już sam.
Jeden mecz, jeden odcinek. Zależy ile to wsiądzie.
No ale słuchaj.
Dawaj, zagrajmy to i przegrywamy trwałym punktami.
No, no, ale, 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 ale słuchaj, skoro my będziemy no life iść z Smite'a, no to...
No to jebnę streama.
Nie.
Streama?
A co?
No jak to wbije?
Jak widzicie, to odcinek już ludzie, to on się pojawi w sobotę o godzinie piętnastej, jeżeli zdążę wyrenderować. I zapraszam was od razu na testowego live'a o godzinie osiemnastej.
Tak, w którym możliwe, że ja też będę, ale w co będziesz nagrywał? No nie wiem, testowego live'a. No powiedzmy, no.
No w Smite'a chyba na razie sobie pogramy.
No, no to słuchaj, no to będzie nas trzech, jeżeli zawsze i też się zgodzi, rzecz jasna.
osiemnasta, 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 ewentualnie siedemnasta.
No, nie wiem, bo być może.
No gdzieś tak powiedzmy. Tak się umówmy.
Bo ja o dziewiętnastej mam waż, ważną, ważne spotkanie.
O.
Yy, tak, internetowe. <laughs>
Oho. Też sprawy, żeby wiesz, internet dobrze działał.
Tak, hajs, hajsy z YouTube'a.
Nie, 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 tak naprawdę nie zara...
Wow, smokiem.
tak naprawdę Rodak nie zarabiasz pieniędzy tej.
Cicho, cicho, cicho.
No dobra, dobra.
Ofensywny reflink w opisie J P na sto procent, jebać fubu.
O Boże. Chłopie, ty wiesz co, teraz przypomniałeś mego kolegę, o tak, o tak mówił.
<laughs> J P Armia.
Albo, a, albo pokazał y, padło z religii faksa, Legia.
<laughs> To nie faksa, tylko Legię, kurde.
No Legię pokazał, no.
No to nie mów, że faksa.
No ale mniej więcej, no.
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy, to mów dziób.
No dobra, no.
Ja tutaj jebię tymi mocami na lewo i prawo.
Ej no, ale słuchaj, zawsze ty się nie przynudzasz przypadkiem?
Co?
Czy nie przynudzasz się przypadkiem?
W naszej obecności by się zanudzało?
Ja tutaj gram, raczej się nie nudzę.
No a myślałem, że wiesz, tak się, tak się nie odzywasz, że to ja myślę, kurde, przynudzany.
Ra vers Ra versus Ra, który Ra jest lepszy?
Pewnie ty!
Ja? Gdzie tam? Ja jestem nubkiem.
Co ty? Co ty od razu nubek? No co ty? Ja też byłem nubkiem, teraz patrz jaki jestem.
Quatra kill kogoś ktoś zaliczył.
No ja.
Aj, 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 aj.
Ja zaliczyłem potrójne zabójstwo ledwo na Hadesie, no.
Dobra, bijemy tego debila.
Debila, tego wielkiego, za, za, załóżmy, że to jest Rusek, o tak powiedzmy.
Tak. Dobra, ja...
Oczywiście, oczywiście bez urazy dla pochodzących z Rosji, rzecz jasna.
Tak, tylko walić tych, co grają w C S A. <laughs>
No i jeszcze tych, co nas nienawidzą.
No. Jebać put...
Bym dodał.
Jebać...
Ale, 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 ale tak poza tym to nie mamy ani do Żydów, ani do Rusków, ani do Murzynów, tym bardziej. A co mamy do nich?
Właścicieli.
Na pewno?
Tak. Aha. Po, teraz powiem frazę, która za, y, spowoduje, że zablokuje ten film w Rosji.
No. Serio? No to dawaj.
Oddawać Krym, złodzieje!
Oddawaj Mać!
W tym w momencie nastąpił blok w Rosji.
Jak nie wrzuciłeś to na YouTube, znaczy my od tego!
Tak. Wow, wow, wow.
Dobra, po... Boże, jak to wygląda? On, on się zamknął?
Podwójny mur włóczni, też dobrze.
No a co, ale jego i moje to się składa.
Tak, ja jestem takim typowym supportem, ja nikogo nie zabijam, ja tylko tak kaleczę.
To wiesz co, ja może, może na następnej rundzie zagram, zagram Hadesem.
Nie...
Może nie łaja Afrodyta, co?
A no w sumie, słuchaj, no bo dawno nie było tego połączenia, zgadza się?
No.
Ja pamiętam, ja pamiętam co do Nui mam kupić, także spokojnie.
Tak dawno nie graliśmy, tak...
New, Nua będzie spokojna. Także nie narzekajmy, okej?
Ile ja mam złota? Mało.
Panie, co ty? Ciekawie by było, gdyby cały klan się zebrał i byśmy to nagrali, wiesz?
Fajnie by było.
No, chociaż na razie poznanie tak naprawdę bardziej znawczynie, chyba że poznałeś kilku jeszcze, jakby nie było.
No, tam poznałem kilku, ale nie chcieli grać. Smutek. Smutek, żal i rozpacz.
A.
Dobra, ja tutaj tych paziów biję w b, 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 miasto. Boże, miasto, wioska. Boże, jaka wioska.
To jest koloseum!
Nie koloseum, tylko wieża idzie. O, o to chodziło.
A, a, no dobra, myślałem, że gdzie my jesteśmy, o to ci chodziło, no.
Nie.
Nie, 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 łańcuchy, nie, nie.
Dobra. Nope, nope.
Spokojnie, może jestem dziadkiem, ale dalej silnym.
Pse. Pamiętaj, że bogowie byli wiecznie młodzi.
No ale Odyn to wygląda, wiesz,
No.
jak staruszek.
Kurde, czemu się wszyscy na mnie fokusują? Nie czaję.
Ej no, znaczy nie, pamiętasz, że chciałeś stworzyć niby taką rodzinkę, Smajcie?
Z Hicksonem? Tak. <laughs>
No.
Rodzinka Greków.
Jeżeli ktoś nie wie, no to Hikso to nasz główny lider, no niby, tak można powiedzieć, ale tak tam...
Niby.
Mm, dobra, dobra. Nic nie było, okej? Bo jeszcze to...
A, to ja mam to wyłącz... A, dobra. Nie, nieważne, ja jeszcze nie ogarniam ty, systemu kupowania.
Nie. Jak to kupować? Kupujesz, wciskasz klawisz i...
Jej, zobaczcie, ile przegrywamy.
Yy, to już jest
No, wluj. Koniec.
Już koniec.
koniec.
Nie ma już nic.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, wolni.
Jesteśmy wolni. Dobra, jest czterdzieści jeden do czterech.
Możemy...
Jak wyjdę, to pewnie mnie zabiją i od razu przegramy, to ja się lepiej nie wychylam.
O. <laughs> I tak to już koniec.
Tak. Bo za zabicie gracza to jest pięć punktów, a za zabicie takiego pazia to jest jeden.
No, zginę.
Ja umieram.
A tutaj jem, zabijam każdego! Koniec.
Nie.
No dobra, to już... Co?
czterdzieści dziewięć do trzydziestu jeden.
Dalej kontynuujemy?
Znaczy no, ten odcinek już y, ludzie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, zwłaszcza wbicie Geralda. I chcecie coś dodać?
I może coś dziwnego o dziwnych tematach, powiedzmy.
No, tak.
No, no i no, że koleżanka z mojego klanu odważyła się w końcu to, to na YouTubie, no, być.
Tak. Chociaż trochę pod przymusem, ale...
No, no tego zaskoczenia, no.
Tak, skoczymy.
No, trochę tak.
<laughs>
No, ale, ale no słuchaj, no bo PatRodak to tak naprawdę to przyjaciel, bo i no i trochę nagrywać na przykład Ziemię Świętą, pamiętasz?
Tak.
Mhm.
Pamiętasz te czasy, PatRodak?
Tak, pamiętam. A więc widzimy się w następnym odcinku. Do, do, do zobaczenia i cześć!